Edward Smith z Waszyngtonu parę lat temu przyznał się w programie This Morning, że pierwszy raz miał z Volkswagenem sąsiadów. Od tamtej pory żadna kobieta nie wzbudziła w nim takiego pożądania jak samochód z porządnym zderzakiem, który aż się prosi, prawda, o wymianę.
Dość.
Pan Smith jest tak zwanym mechanofilem. Jeżeli częściej robisz przegląd nadwozia swojego auta niż swojego partnera lub partnerki, no to poczytaj, co to znaczy. Pan Smith w programie wyznał, że od czasu jak poczuł bakcyla do dupczenia samochodów, zrobił to ponad siedemset razy. I na nasze nieszczęście, szanowni państwo, to nie jest tak, że to było jego siedemset samochodów. Otóż pan Edward, gdy widzi interesujący go pojazd, po prostu podchodzi do niego i zaczyna się o niego, prawda, ocierać. A później my wchodzimy do tych samochodów i nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, co obcy człowiek jeszcze parę minut wcześniej przez parę minut z nimi robił. Jak mówi nasz automaniak, po wszystkim czuje, jak energia samochodu przez niego przechodzi. No ale, szanowni państwo, nie tylko samochody go zainteresowały. Otóż swego czasu lubił też walnąć się z helikopterem, a raz dojechał nawet mały samolot. Na całe szczęście tego rodzaju zachowania nie pozostają zupełnie bezkarne. Otóż w dwa tysiące trzynastym roku pewien Brytyjczyk został aresztowany za publiczne uprawianie tureckiego śmigła ze swoim Land Roverem. Wyobraźcie sobie minę policjantów, gdy go spisywali, zastanawiali się pewnie, czy za to, co właśnie zobaczyli, powinni bardziej wlepić mandat, czy może już punkty karne. A z drugiej strony wyobraźcie sobie minę Land Rovera, kiedy zorientował się, że jego właściciel a, nie chce go tylko prowadzić, a czuje do niego coś więcej i właśnie patrzy na to dwóch przypadkowych mundurowych.